Hejka, witajcie w moim pierwszym odcinku takim dłuższym na moim kanale. I w dzisiejszym odcinku będziemy wykonywać kurę, taką wielkanocną, więc no, można ją dać komuś na prezent. Oczywiście, jeśli komuś nie wyjdzie, ja ją wystawię na vinted moim. Link macie w opisie mojego kanału, więc bez przedłużania zaczynamy. Będziemy potrzebować białą włóczkę do kury bądź brązową, na przykład taką. My robimy dzisiaj białą. Do takiego tego czubku, co mają kury, nie wiem, jak to się nazywa, czerwony kolor, tak. I tutaj mam jeszcze taki kolorek właśnie, bo nie mam żółtego na dziób, więc no po prostu będzie ten kolor. No to bez przedłużania zaczynamy. Czyli pierwsze okrążenie, czyli robimy 8 półsłupków i magiczne kółko. Czyli tak, tutaj bierzemy sobie dwa palce, tutaj sobie tak nawijamy nitkę, hop i hop. Tak to wygląda. I teraz tutaj bierzemy sobie tą nitkę, przytrzymujemy tutaj porządnie, tak, tutaj wskazującym palcem i kciukiem. Bierzemy sobie tutaj tą nitkę i ją przyciągamy. No i robimy teraz 8 półsłupków, czyli wchodzimy tutaj, zabieramy nitkę, przeciągamy ją, no i oj, chwila, no i ją teraz sobie przekładamy przez dwa. No i tak jeszcze 7 razy, czyli wchodzimy, zabieramy, no i przekładamy przez dwa. Ojeju, chwila. No i już mam zrobione dwa półsłupki. No i teraz robimy wszystkie tak samo, więc tutaj Wam pokażę. Jeszcze raz wchodzimy, zabieramy i przeciągamy. Jak już mamy 8 półsłupków, sobie przeliczcie, już sobie przeliczyłam, to po prostu zaciągamy teraz tą nitką wystającą tutaj.
Ok. No i mamy. Zapomniałam dodać, że oczywiście niezbędną rzeczą będą oczka, ale ja na razie ich tutaj nie pokazuję, bo właściwie przyszły paczką i moja mama po nie pojechała. Więc no, na razie ich tutaj nie pokazuję, ale na pewno niedługo będą. Czyli teraz bierzemy znacznik, sekunda. Dobra, mam już mój znacznik i teraz jak mamy takiego ala kwiatka, ja zawsze tak nazywam, to szukamy właśnie tych dwóch części takiego warkoczyka. Bierzemy, wkładamy w to, tak, czy to widać? Zabieramy nitkę, no i przeciągamy. I sobie teraz to zaznaczamy. No i następnie jeszcze w tym samym robimy kolejny półsłupek, bo będziemy po prostu to powiększać. Czyli znowu wbijamy się w to samo, zabieramy, no i przeciągamy. I tak całe, jakby wszystkie warkoczyki, czyli wbijamy się w dwa warkoczyki, jakby w ten jeden warkoczyk, tylko tutaj ma takie dwa paski, nie wiem, czy to widać, o tutaj takie rozdzielenie. No i to są dwa. Zabieramy, przeciągamy, wkładamy, zabieramy, no i przeciągamy. No i tak do końca tego okrążenia i no, tak robimy. Dobra, mam już nasze półsłupki. Powinno ich być 16 bodajże. No i kolejne okrążenie będzie polegało na tym samym, czyli po prostu znowu robimy półsłupki, jakby powiększające, czyli wchodzimy, zabieramy i znowu wchodzimy. I teraz powinno być ich 16 razy 2, szybka matematyka, 32 półsłupki. No, więc robimy tak do końca tego okrążenia. No. No i oczywiście znacznik, już nie zapominajmy, bo zapomniałam ja, więc wy nie zrobicie tego błędu, zapinamy. No i robimy dalej. Dobra, kochani, skończyłam właśnie moje 16... Jezu, jaki 16. Trzecie kółko, okrążenie, o. I teraz będziemy robić czwarte. I tutaj zaczynamy sobie od jednego półsłupka, czyli wchodzimy, zabieramy, przeciągamy i będziemy robić jeden półsłupek i jedno powiększenie. No i teraz robimy sobie powiększenie, czyli wchodzimy, zabieramy, hop, hop, No. No i tak się powinno to prezentować. No i znowu jeden półsłupek i powiększenie. No, żadna filozofia. Do końca tak robimy. Dobra, skończyliśmy czwarte okrążenie i przechodzimy do piątego. Tak się właśnie prezentuje nasze kółeczko. Tutaj brzydsza strona, tutaj ładniejsza. I teraz będziemy wykonywali same pojedyncze półsłupki. O, chwila. Same pojedyncze półsłupki. No i tak do końca jakby tutaj będą w tym piątym i w szóstym tak samo, więc bez przedłużenia widzimy się, jak już skończycie piąte i szóste. I no. Dobra, skończyłam szóste okrążenie. Tak się prezentuje nasza kurka. Tutaj mam naszego kotka, którego wczoraj robiłam. Niestety on nie jest na sprzedaż, bo jest on na prezent. Oj, tutaj go pokażemy. Takiego kotka, chlebka. On jest na prezent, ale bodajże dzisiaj jeszcze mogę zrobić takiego niebiesko-różowego. I ja już go chyba dzisiaj nawet wystawię na Vinted, więc bądźcie czujni i no. A teraz w siódmym okrążeniu co robimy? W siódmym okrążeniu, bo ogółem będzie 10 okrążeń, w siódmym okrążeniu będziemy wykonywali trzy półsłupki i powiększenie, żeby ona była szybciej, jakby była trochę większa ta kurka, o. I więc normalnie z tym znacznikiem się liczy, czyli mamy <clears throat> jeden znacznik zakładamy. Ok. No i dwa, trzy. No i tutaj robimy powiększenie, czyli dwa półsłupki w jednym. No i tak do końca okrążenia, więc widzimy się zaraz, jak skończymy. Kotek chciał jeszcze dodać, że wszystkie tutoriale, które będę tutaj wykonywać, nie są od nikogo spatrzane. Po prostu ja widziałam, jak inni robili takie kurki. No i po prostu stwierdziłam, że spróbuję sama zrobić taką kurkę. I już Wam pokazuję jeszcze jeden projekt.
Jest to jeszcze niedokończony seed, którego też widziałam właśnie na jego tutoriale, ale ja po prostu zobaczyłam na jakimś zdjęciu kogoś i stwierdziłam, że zrobię go sama. Nie znam nawet dokładnych wymiarów tutaj, niczego, ale jeśli chcecie, mogę zrobić Wam taki tutorial z dokładnymi wymiarami. I no, i ja teraz właśnie już kończę nasze siódme okrążenie i widzimy się zaraz na ósmym. Dobra, zmieniam trochę widoczność tego filmu, więc tutaj może przeszkadzać delikatnie to. Tutaj sobie wkładamy to, <laughs> żeby nie było tego widać. No i teraz robimy ósme już. I tak na razie się prezentuje nasza kurka. No tak, to potem będziemy to wystające chować. I na razie tak to wygląda. Teraz robimy właśnie ósme. I od ósmy i dziewiąty będzie się składał z samych półsłupków pojedynczych. No więc widzimy się, jak skończymy te dziewiąty jakby ósmą, dziewiątą rundę, więc no. Więc widzimy się po dziewiątej. Dobra, skończyliśmy robić właśnie to ósme okrążenie. Ja tutaj mam taką nitkę, bo mi się skończył motek. I teraz przechodzimy do uzupełnienia oczkami. Właśnie przyszło takie coś z oczkami, więc bierzemy sobie oczka. Ja biorę chyba w rozmiarze 10 mm. Takie. Zobaczymy, jak będą wyglądały. Tutaj raz. Tu może bliżej. O, raz. I dwa. Tak, żeby kura miała takie oczy. Myślę, że spoko. I teraz chwilę. O. No. Przeczepiamy sobie i widzimy się, jak już to zrobimy. Czepiłam oczka, tak się prezentują. I teraz bierzemy wypełniacz. Dobra, dołożyłam wypełniacz i zdejmujemy znacznik. Ja już sobie zdjęłam oczywiście. Teraz tak, czekajcie, sobie ten dopełniacz troszeczkę dopchnę. Teraz sobie tak składamy na pół te oczy. I wiem, że może być mała dziurka tutaj, ale o nią się nie martwcie, bo zaraz jak weźmiemy sobie czerwony kolor na naszego takiego, nie wiem, jak to się w sumie nazywa, takie gurguala, <laughs> to sobie zrobimy, więc się nie trzeba martwić o to. Czyli wchodzimy sobie w pierwszym warkoczyk taki ala, potem taki, żeby się złożył na pół, tutaj drugi O, tutaj tak zaprezentuję. Nie wiem, czy to widać, jak ja teraz idę. Zabieramy sobie nitkę. No i teraz zabieramy jeszcze raz. I tutaj sobie przeciągamy. Nie wiem, czy to wszyscy widzieli. Ja sobie trochę wyjmę tego wypełniacza, <laughs> bo mi trochę przeszkadza. Cały sobie wyjęłam. Wchodzimy, tak, w pierwszy warkoczyk. Potem wchodzimy w ten naprzeciwko niego drugi. Tak. Zabieramy nitkę. Jak już jest zabrana, to przeciągamy przez dwa. No i jeszcze jeden robimy sobie półsłupek. No i tak do końca sobie robimy. No, więc widzę się z Wami, jak już skończę. Dzięki temu, że zrobiliśmy sobie tutaj takie, jakby nie przełożyliśmy wszystkiego od razu, powstała nam taka falbaneczka ładna właśnie. Tak się prezentuje nasza kurka. I teraz sobie to odcinamy. Tutaj, żeby jak najmniej, bo jeszcze chciałam stworzyć sobie dzisiaj onigiri sushi na szydełku. Też może będzie tutorial. Odcinamy. No i tak się prezentuje nasza kurka. Przechodzimy do części numer 2, czyli tej czerwonej nitki. Czyli wchodzimy tutaj, sobie zabieramy. Ok. Ja ogółem włóczki mam z... Czekajcie, jeszcze raz zrobię, bo za szybko przyszłam. Ja mam włóczki ogółem z Himalaya Dolphin Baby. Jak to się czyta. I one są naprawdę mega świetne. I to czasami wkurza, że odchodzi to i zostaje sama nitka, ale no, tak to są mega spoko, więc polecam. Czyli wbijamy się tutaj, robimy jedno oczko, teraz wbijamy się w kolejne tak samo, robimy jedno, przyciągamy sobie. Tu już jednego oczka nie robimy, tylko przy pierwszym, żeby to jakoś wyglądało. I tak sobie robimy raz, dwa, trzy, cztery już mam. Tak 6 musimy zrobić sobie.
6 albo jeszcze, no tak chyba jest ok, nie? Czy jeszcze jedno możemy sobie też zrobić? No dobra, teraz sobie wracamy kurkę. No i wchodzimy w półsłupek, robimy sobie, przyciągamy go, bierzemy sobie jeszcze raz na nitkę i jeszcze raz robimy półsłupek, żeby nam powstała taka mała falbanka. Kolejny robimy sobie zwykły półsłupek. Potem kolejny raz robimy sobie, wchodzimy, zabieramy. Chwila, chwila, źle zrobiłam, przepraszam. I bierzemy sobie jeszcze raz jedno oczko, wkładamy, przeciągamy, no i przez wszystkie. Teraz kolejny zwykły, potem znowu oczko sobie tutaj zaciągamy, przeciągamy i półsłupek. No i kolejny zwykły półsłupek sobie robimy. No, teraz sobie znowu ją obracamy. Teraz tak. Teraz nieco trudniej być może dla niektórych może być. Czyli robimy sobie dwa oczka. Wbijamy się tutaj i robimy sobie podwójnie półsłupek. I jeszcze jedno oczko, wbijamy się i półsłupek. Kolejny półsłupek robimy sobie taki zwykły. Czekajcie, tylko. O, bo nie mogę się odnaleźć tutaj w tej czerwonej nitce. Tutaj jeden taki zwykły. No i znowu dwa razy oczko. Wbijamy się. Przeciągamy. Jeszcze raz. Czekajcie. O. No. No i tak do końca robimy sobie właśnie. Widzicie, już nam powstaje taka mała falbaneczka. Więc tak robimy do końca. I potem znowu jeden półsłupek i tak samo. Skończyłam, jest naprawdę według mnie sztos. I to jest taka delikatna falbaneczka. Naprawdę według mnie jest śliczna, słodziutka. Jedynie co, nie wiem, czy nie zrobiłam trochę za dużo tego, ale według mnie kury mają takie duże właśnie to coś. <laughs> Teraz bierzemy sobie żółty, powinniśmy wziąć. Ja raczej nie mam żółtego, chyba że taka cienka linka.
Dobra, wynalazłam takie coś. Tym też możemy sobie zrobić oczywiście dzióbek. I bierzemy sobie no taką igłę, ala igłę. Naszyłam sobie taki dzióbek. Tak się prezentuje nasza kurka. Tutaj sobie jeszcze robimy supełek, żeby nam się nic nie popsuło. No i co myślimy o tej kurce? Tutaj trzeba jeszcze troszeczkę poprawić. Ja ją wystawię na Vinted za, nie wiem, dyszkę chyba. No. Może tutaj na filmiku się zawsze wydaje trochę krzywa, ale teraz ją tutaj poprawimy. I no. No i kurka się z wami i z kotkiem żegna. Pa!